Księga Izajasza, rozdział dwudziesty.
W roku, w którym Tartan, wysłany przez Sargona, króla Asyrii, wyruszył przeciw Azdodowi, walczył z Azdodem i zdobył go.
Wiemy, w którym roku Asyryjczycy zdobyli Azdod, który był jednym z głównych miast filistyńskich. Był to rok siedemset jedenasty przed naszą erą. Tartan to nie jest imię, to jest funkcja dowódca armii asyryjskiej.
W tym to czasie rzekł Pan przez Izajasza, syna Amosa, tak: Idź i zdejmij przepaskę ze swoich bioder i zzuj sandały ze swoich nóg. I uczyniwszy tak, chodził nago i boso.
To słowo, które tutaj jest przetłumaczone jako przepaska, można też przetłumaczyć jako wór. Myślę, że Izajasz chodził w worze na znak pokuty. Chciał w ten sposób okazać żal za grzechy i wezwać swoich rodaków do nawrócenia do Boga. Bóg nakazał mu zdjąć ten wór, chodzić nago i boso. Na pewno był to wielki szok dla ludzi, którzy widzieli tego szanowanego człowieka, członka elity judzkiej, jak chodził nago i boso. Tak Bóg mu kazał i on tak zrobił.
Wtedy Pan rzekł: Jak mój sługa Izajasz chodził nago i boso przez trzy lata jako znak i przepowiednia o Egipcie i Etiopii, tak król Asyrii będzie prowadził jeńców egipskich i wygnańców etiopskich, młodzież i starców nago i boso i z gołym pośladkiem ku hańbie Egiptu.
To, że Izajasz chodził nago i boso, było zapowiedzią tego, co niebawem się stanie. Asyryjczycy rozpoczęli deportację, wysiedlali ludzi z Egiptu i z Etiopii i pędzili ich właśnie w taki sposób, nago i boso.
I przestraszą się i zawstydzą z powodu Etiopii swojej nadziei i z powodu Egiptu swojej chluby.
Różne narody miały nadzieję na oparcie się Asyrii, na wyzwolenie się spod jej wpływu. Wiązały się te nadzieje z Egiptem i z Etiopią. Kiedy ci ludzie zobaczyli, jak Egipcjanie i Etiopczycy są pędzeni nago i boso. Przerazili się, bo zrozumieli, jaką potęgą jest Asyria, że jest to państwo, które może dosłownie obedrzeć ludzi ze wszystkiego i wysiedlić ich w miejsce, które wskaże król Asyrii. I zawstydzili się też tego, że robili sobie takie bezsensowne nadzieje odnośnie Egiptu czy Etiopii.
I powie mieszkaniec tego wybrzeża w owym dniu: tak oto dzieje się z tymi, którzy byli naszą nadzieją i do których uciekaliśmy się o pomoc, aby ratować się przed królem Asyrii. Jakże się sami uratujemy?
Królestwo Judzkie nie miało dostępu do morza. Na, na wybrzeżu Morza Śródziemnego żyli Filistyni. Także Królestwo Izraelskie miało dostęp do Morza Śródziemnego. W tym czasie Królestwo Północne już było podbite przez Asyrię. Tam też trwały deportacje, ale pewnie część ludności jeszcze pozostała na miejscu i jeszcze miała nadzieję, że Egipcjanie pobiją Asyryjczyków. Kiedy ci ludzie zobaczyli, co się dzieje z Egipcjanami i z Etiopczykami, stracili tą nadzieję. Izajasz też pewnie myślał o Judejczykach. Był doradcą królów, interesował się polityką, starał się wpłynąć na nią. Mówił o tym, że walka z Asyrią jest beznadziejna. Przestrzegał swoich rodaków przed nią, ale nie miał posłuchu.
Przed obliczem Pana uniszmy się. Przed obliczem Pana uniszmy się. Przed obliczem Pana uniszmy się. Pan sam wywyższy nas. Jego jest ziemia i czas, Pan sam wywyższy. Wszystkie swoje troski oddajmy Mu. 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 Pan sam wywyższy nas. Jego jest ziemia i czas, Pan sam wywyższy. Przed obliczem Pana uniszmy się. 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 Pan sam wywyższy nas. Jego jest ziemia i czas, Pan sam wywyższy. Wszystkie swoje troski oddajmy Mu. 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 Pan sam Wywyższy nas, Jego jest ziemia i czas, Pan sam wywyższy nas.